Zmień niechciane wzorce i poczuj się wolny. Witam w dzisiejszym odcinku, w którym porozmawiamy o czymś, co nie widać gołym okiem, ale mimo to potrafi kierować całym naszym życiem. O wzorcach. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego wciąż powtarzasz te same błędy? Albo dlaczego przyciągasz podobne sytuacje, mimo że bardzo chcesz inaczej? To nie jest przypadek. To właśnie wzorce, nieświadome schematy, które zapisują się w nas jako program w komputerze. Ale dobra wiadomość jest taka, że program można przepisać. A czym są wzorce? To powtarzalne sposoby myślenia, reagowania i odczuwania, które tworzą się najczęściej w dzieciństwie. Może kiedyś słyszałeś, musisz zasłużyć na miłość. Mógł powstać w tobie wzorzec, muszę być idealny, żeby mnie kochano. I nawet jako dorosły, jeśli nie jesteś tego świadomy, będziesz dążyć do perfekcji, zamiast pozwolić sobie po prostu być sobą. Wzorce działają jak autopilot. Prowadzą cię tam, gdzie już byłeś, nie tam, gdzie chcesz być. Jeśli więc twoje życie wygląda jak powtórka z przeszłości, to znak, że czas przejąć stery. A jak to wpływa na twoją przyszłość? Każdy nieuświadomiony wzorzec to jak stary filtr, przez który patrzysz na świat. Jeśli nosisz w sobie przekonanie, nie jestem wystarczająco dobry, to nawet gdy życie poda ci szansę, prawdopodobnie jej nie zauważysz, bo twój wewnętrzny system uzna, że to nie jest dla mnie. W efekcie przyszłość staje się tylko odbiciem przeszłości. Innymi słowy, żyjemy w pętli, zapętlamy się. A teraz wyobraź sobie, że usuwasz ten filtr. Co wtedy się dzieje? Zaczynasz widzieć rzeczywistość taką, jaką jest, a nie taką, jaką zaprogramowała przeszłość. A jak możemy to zmienić? Czy jest może jakaś metoda? Oczywiście, że tak. Pierwszy krok to świadomość. Nie możesz zmienić czegoś, czego nie widzisz. Dlatego zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie, co w moim życiu wciąż się powtarza?
Jakie emocje towarzyszą tym sytuacjom? Możesz sobie wypisać to na kartce. Wtedy będzie o wiele łatwiej. Drugi krok to przeprogramowanie. Weźmy przykład. Wzorzec. Muszę wszystko kontrolować. A nowy wzorzec. Z ufnością pozwalam życiu płynąć. To nie magia. To trening. Mózg tworzy nowe połączenia neuronowe, kiedy regularnie powtarzasz nowe przekonanie i potwierdzasz je działaniem. Trzeci krok to świadoma reakcja. Następnym razem, gdy stary wzorzec się uruchomi, zatrzymaj się na 10 sekund. Weź głęboki oddech i zadaj sobie pytanie, czy to reakcja mnie z przeszłości, czy mnie, który tworzy nową przyszłość? Ten moment uważności to klucz do wolności. A teraz skorzystajmy z kilku ćwiczeń, jakie przygotowałam. Lustro wzorców. Weź kartkę i napisz 3 sytuacje, które wciąż się powtarzają w Twoim życiu. Obok każdej zapisz emocję, którą czujesz. Potem zadaj sobie pytanie, jaki wzorzec za tym stoi. Drugim ćwiczeniem, też bardzo ciekawym, jest nowa ścieżka. Zastąp każdy stary wzorzec nowym zdaniem. Na przykład zawsze muszę być silny. Zamiast tego pozwalam sobie być autentyczny. Nie zasługuję, a zamiast tego jestem wystarczająco taki, jaki jestem. Powtarzaj to codziennie rano przez 21 dni na głos, a mózg to zapamięta. Zmiana wzorców to nie sprint, to proces, ale każdy świadomy krok to kawałek wolności odzyskany dla ciebie. Bo prawdziwa wolność zaczyna się wtedy, gdy nie musisz reagować tak jak zawsze. Możesz wybrać inaczej. I to właśnie jest Twoja moc. Sama doświadczyłam w życiu powtarzających się sytuacji, nawet nie wiedząc, dlaczego tak jest. Teraz wiem, jaka praca jest potrzebna, by się uwolnić od negatywnych wzorców, jak działać. I to działa rzeczywiście. Można się uwolnić. Może masz ciekawy pomysł, jak Ty walczysz ze starymi wzorcami. Miło nam będzie, jeśli podzielisz się w komentarzu. Może to pomóc również innym osobom. Dziękuję, że ze mną tutaj dzisiaj byłeś.